Cześć, witajcie, z tej strony Pan Albin. Witam was w dzisiejszym odcinku. Zagramy sobie dzisiaj w Farmer's Life. Pamiętajcie na samym początku o zostawieniu łapki w górę. No i cóż, jest to Farmer's Life, jest to nowa gra, gdyż wyszła ona chyba cztery czy pięć miesięcy temu. Jest to symulator jakby farmy, mamy stare gospodarstwo. Głównym bohaterem tutaj jest Kazimierz. Zaczynamy przygodę ze starym właśnie gospodarstwem. Tutaj jak widzicie mnóstwo śmieci jest, stara obora, stary dom. Jedyne co mamy na start to świnię, która nazywa się Burek i naszą kobyłę, którą możemy orać i robić różne rzeczy w gospodarstwie. Dobrze, myślę, że możemy sobie tutaj to pominąć, ponieważ nie będzie nam to za bardzo potrzebne, gdyż skupimy się na grze. Witamy w grze Farmer's Life. Przed tobą kilka dni życia Kazimierza. Przeżyj je i oczekuj więcej w pełnej wersji gry. Nasz bohater miał bardzo ciężką noc i nie pamięta zbyt wiele. Pomóż mu się ogarnąć. Dobra, kliknij, aby kontynuować. Dobra. Gdzie jestem? Niech no się ja rozejrzę. No tu nasze gospodarstwo, tu nasz dom. No dobra. W A S D. O, tu jest właśnie ten burek, o którym wam mówiłem. Aby przybliżyć. Z. Spojrzyj z oka. Sp- naciśnij Z, Z, aby użyć oka gospodarza. A, to coś takiego jest. A. Patyki. Muszę pozbierać z pola. Którym to się zbiera? A, E, dobra. Pozbieramy sobie te patyki. Tab. Otwórz i zamknij ekwipunek. A, tu mamy darmowy opał prosto od matki natury. Tylko to jego zbieranie. Dobra. Zbieramy dalej. Mam nadzieję, że spodoba wam się taka miniseria. Jest to wprowadzenie do gry Farmer's Life, ponieważ jest to demo. O, teraz musimy iść zjeść coś. A, shiftem mogę biegać, dobra. Zjemy sobie tutaj coś. To. A, to. E. A nie, F się spożywa, dobra. Spożyj. W lewym dolnym rogu, jakby się nie zauważyli, tam macie wskaźnik jedzenia. Dobra. Jak się czegoś zaraz nie napiję, to się przewrócę, dobra. F spożyj.
O, Burek nas teraz gdzieś prowadzi. Pewnie do tej kobyły. Tutaj jest ta koby-, kobyła. Nasz koń. Dobra. Otwieramy tutaj. O, jest nasza kobyła. Dobra. E, prowadź. Idzie ta kobyła? Nie idzie. A, idzie, dobra. A on tu chyba pokazuje, żeby to, te drzwi tutaj otworzyć. Dobra. Otworzymy sobie te drzwi. O, idzie ta kobyła, dobra. O, mamy tutaj półki, jak widzicie, jednoskibowy. Zaprzęgnij konia. O, ale fajnie to wygląda, ej. O, tam mamy nasz traktor, pewnie będziemy go musieli wyremontować w późniejszym czasie. A na razie idziemy orać to pole. A, to mam zaorać. To dlatego pewnie wcześniej zbieraliśmy te patyki. Ale grafika tutaj jest... No, dobra jest bardzo grafika, jak widzicie sami. Ogólnie fajna jest ta b-, gra. Już u niektórych youtuberów pojawiła się ona. Lecz ja jeszcze nigdy w nią nie grałem. Tylko tam przed odcinkiem troszkę spojrzałem, jak to wygląda i co tutaj się ten robi. No teraz chyba będziemy musieli orać. Yy, rozpocznij oranie. E. Dobra. O kurczę, fizyka gleby tu jest. Już widzę, że to będzie fajne. Zobaczcie na tą glebę. Fajnie to wygląda. Dobra, teraz sobie tutaj tak zakręcimy. Zaoraj pole, dwadzieścia procent zaoranego pola. No dobra. Dobra, tu sobie, o, tak zrobimy. Ale troszkę trudno się tutaj pa-, opanowywuje te klawisze. Trudno się trochę ora. Na klawiaturze się trudno właśnie ora. Podejrzewam, że na kierownicy by było jeszcze trudniej. Albo na padzie. czterdzieści jeden procent zaoranego pola. No dobra. E, rozpocznij oranie, dobra. Ale ładnie to wygląda. Mam nadzieję, że docenicie to i zostawicie łapkę w górę.
Dobra, przerwij oranie. Ciekawe, czy tu ogólnie będziemy musieli coś siać w tym odcinku, albo coś robić. W sensie, bo nie widziałem tutaj nigdzie siewnika konnego. Także możliwe, że... O, dobra. Kurde, tutaj trochę <laughs> źle pojechałem, ale to już tam nieważne. osiemdziesiąt procent zaoranego pola mamy. Dobra, tu sobie jeszcze zaoramy. I chyba będziemy mieli sto procent. Dobra, kurde, jak to się trudno jeździ w tym Beskitu. O, muszę chyba jakoś tak tym kołem jechać po tej, po tej takiej bruździe. Tak mi się wydaje. O, no, coś takiego i to będzie ładnie wyglądało nawet też. dziewięćdziesiąt jeden zaoranego pola. Pewnie jeszcze raz przejadę i będę miał stówę. Dobra, poczekajcie. O, dobra. Muszę trochę w tą stronę skręcić, dobra. dziewięćdziesiąt dziewięć i sto procent zaoranego pola. F. Wejdź do domu i znajdź łóżko, dobra. Dobra, tu jest dom. No, tu już widzę pierwsze niedociągnięcie trochę w grze. Znajdź łóżko. Tu jest jakiś zegar. Tu jest kuchnia. O, tu jakiś piecyk. Tu coś jest. A nie, to jest lodówka jakby. Spiżarnia chyba. W sensie no. O, tu jest coś. E, śpi. Dobra, pójdziemy spać na dwie godziny. Lipiec, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty czwarty rok. O! Już rano więcej nie piję. Kazimierz chyba już sobie wypił za dużo. Dobra, idziemy do domu. O nie! Widzowie, żeby nie było, ja nie skręcam w tą stronę, no nie? No, kurde. Jechać się tu nie da. O ja.
Kurde. Tu się je jeździć praktycznie nie da. Widzowie, co jest? O, chyba się już... O, dobra, już jesteśmy. No. O! Patrzcie. Ja tutaj nic nie, siał nie siałem, no nie? Ależ mnie suszy. Dobrze, że studnia jest pełna. Gdzie studnia? A, tu jest studnia, dobra. Yy, siądź rowera, którym się... A, E. No nie, rower się przewrócił. Dobra, trudno. Napij się ze studni E. Co będziemy ze studni pić? A, już mamy maksymalnie zapełniony poziom picia jakby. No, zjedz coś ze swojej spiżarni. Okej. Tu była chyba spiżarnia. Burek nawet pokazuje nam. E, wejdź. Chleb może sobie zjedzmy. O, prawym chyba trzeba kliknąć. Spożyj. Spożyj. O, jeszcze jedno. Dobra. Dobra, teraz trzeba iść spać. O, Burek już śpi. E, dobra. Myślę, że na pięć godzin możemy iść spać. dziesiątego września tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty czwarty rok. Oho, deszcz pada. O, coś się dzieje, słuchajcie widzowie. Coś się teraz dzieje, widzicie? O ja! Stodoła nam się pali. O nie. Co, co teraz mamy zrobić? A, E, użyj. Napełnij wiaderko. Dobra. Tu się coś pali. E, otwórz. Co jest? Czy mi się wydawało, czy... Kurczaki mi się palą. Ej, co jest? Dobra. E, wspinaj się. Nie, dobra, idę na dół jednak. Tu się pali, może tu muszę coś ugasić.
Jak ja mam to ugasić? E. Nie mogę E ugasić. F. Nie. Co ja mam? A. Wiadro musimy wziąć pełne wody, dobra. Napełnij wiadro. Dobra, no i mamy wodę w wiadrze teraz, niby. O! Le- lewym przyciskiem myszy to się robi, dobra, już wiem. Myślę, że ugasimy ten pożar i kończymy odcinek. Dobra. Szybko. Dobra, ugaszony. Teraz trzeba chyba na dach wejść właśnie. Tam jeszcze jest, za oborą się pali. Za stodołą, przepraszam bardzo. Dobra. Ta, dach się pali. Będziemy musieli na dach wejść. Tak, dach się pali. Mogę sobie przynieść tą drabinę? Weź drabinę F. Ustaw drabinę E. O dobra. O coś takiego właśnie mi chodziło. Napełnij wiadro. Idziemy ugasić ten pożar, bo normalnie jak strażak sam. Dobra, szybko teraz trzeba ugasić to. O, udało się. Tylko teraz pytanie, czy mogę stąd zeskoczyć. Dobra, schodzę powoli. Szybko napełnij wiadro. A ciekawe, co by się stało, jakbym nie ugasił tego pożaru. Obora by mi się spaliła? Nie wiem. Ustaw drabinę E. Weź dra... Nie. Wspinaj się, dobra. Szybko. Szybko, Kazimierz. Kurde, bo tu jest dziura w dachu. O, dobra. Udało się chyba. Koniec, ugaszone. Dzięki ci Boże za tę ulewę. O, dobra. No i na tym, na tym jakby etapie gry kończymy. W następnym odcinku będziemy odbudowywać oborę oraz mam nadzieję, że zbudujemy właśnie ten wychodek. Napraw uszkodzone budynki i zbuduj wychodek. To będziemy musieli w następnym odcinku naprawić tam y, stodołę i zrobić wychodek. No to cóż, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jest to nowa gra właśnie na moim kanale, nowa seria. Zostawcie łapkę w górę. No i ja się z wami żegnam. Na razie.